Cześć wszystkim, witam Was w sklepie Wedkarz kropka pro, ale zanim powiem Wam, o czym jest dzisiejszy odcinek, subskrybujcie nasz kanał i od razu zostawcie lajki. A mianowicie dzisiaj porozmawiamy sobie o wędkach okoniowych na każdą kieszeń. Odcinek o wędkach okoniowych kręciliśmy dla Was bodajże dwa trzy lata temu. Był to jeden z naszych takich pierwszych filmów, który kręciliśmy właśnie w tym sklepie. Pod spodem znajdziecie link do tego odcinku, możecie go również obejrzeć. No, przez dwa lata na rynku pokazało się sporo nowości. Wybrałem dzisiaj dla Was troszeczkę takich fajnych smaczków z wędzisk okoniowych, które mi bardzo się podobają i postaram się Wam o nich opowiedzieć. Może nakieruję Was to do zakupu tej wędki. <clears throat> Pierwszy kij, który tutaj dzisiaj sobie wybrałem, jest to Mikado Sensual N G Ultralight. Jest to długość dwa trzydzieści pięć, od dwóch do czternastu gram. Generalnie cała seria Sensual zawiera bardzo dużo różnych modeli. Są tu wędki okoniowe krótkie i dłuższe oraz wędki na szczupaki i sandacze. Także zajrzyjcie do nas na sklep, jeśli szukacie nawet wędki pod inną rybę, na pewno coś znajdziecie. Ale wracając do tego modelu. Wędka z takiego z przedziału cenowego do stu do stu piętnastu złotych. Fajny, tani kij, no wędka kierowana głównie raczej do początkujących wędkarzy, tak? Wędka o takiej akcji dosyć szybkiej, no może nie jest to taki typowy fast, na pewno nie jest X-fast, ale wędka jest szybka. Szybko gaśnie, także podejrzewam, że fajnie sprawdzi się do łowienia na gumy. Wędka opisana do czternastu gram, no ja wiem, myślę, że główka dziesiątka plus jakiś tam mały dwucalowy kajtek to fajnie będzie obsługiwał, ale przy większej przynęcie ta szczytóweczka może klękać, bo jednak jest taka dosyć miękkawa. Na pewno fajnie wędka będzie ładować małe jakieś woblerki, takie dwu, trzy, czterocentymetrowe. Również małe obrotóweczki zero, jeden czy dwa. Bardzo fajny kij właśnie dla początkujących wędkarzy. Druga wędka, jak się dobrze się orientuję, jest to nowość od Mikado, seria Red Cut. Mikado chyba nawet miało kiedyś już serię o takiej nazwie, wydaje mi się, że te wędki po prostu teraz odświeżyli. No ale muszę Wam powiedzieć, że to jest wędka, która kosztuje tam w granicach dwustu złotych, jest naprawdę przepięknie wykonana. Ta wędka nas bardzo urzekła. Wszystkie wędki z tej serii to są wklejanki. <clears throat> I tak jak w przypadku wędzisk serii Sensual, również znajdziecie tutaj wędki sandaczowe, szczupakowe oraz do ciężkiego łowienia okoni. Tutaj mamy dzisiaj przygotowany model dwa dwadzieścia od jednego do siedmiu gram. Bardzo fajnie wędka wykonana. Fajna jest tutaj taka wstawka z logiem Mikado. Wędka ma tutaj taką karbono-, karbonową poświatę. Możliwe, że to jest oklejena lub po prostu wzmocnienie dolnika. Fajny, króciutki dolnik kołowrotka. Bardzo wygodna rękojeść. Przede wszystkim ten uchwyt tutaj na kołowrotek jest bardzo taki minimalistyczny, wąski. Trzymając Wędkę w ręce, no naprawdę, czujemy, że jest to wędka typowo okoniowa. Kij jest sztywny, ale wklejaneczka jest bardzo delikatna. Kolor wklejanki, ostatni kawałeczek, dosłownie takie trzy cztery centymetry, jest pokolorowany na żółto, aby łatwiej nam było obserwować brania. Krótki dolniczek, tak jak widzicie, nie wystaje mi za łokieć. Tutaj fajne przeloteczki. <clears throat> No wędka taka typowo do łowienia właśnie na gumy, na jakichś czeburaszkach, na główkach jigowych. No i również możemy zastosować tutaj woblerki, jakieś wahadełka, błystki. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemny kijek. Polecamy. Kolejna wędka teraz coś ze stajni Robinsona. Popularna seria wędzisk City Liner. Mamy tutaj model Perch Spin, metr dziewięćdziesiąt osiem, od dwóch i pół do siedmiu gram. Wędka szybka o takim bardzo głębokim ugięciu. Akurat tutaj od nas ze sklepu nasz kolega Karol posiada tą wędkę. Mieliśmy, mieliśmy okazję, okazję nią łowić bodajże w styczniu czy w lutym, jak wybraliśmy się na okonie na pobliską rzekę. Kolega wtedy walnął jako przyłów fajnego szczupaka ponad sześćdziesiąt centymetrów. Ta wędka pracowała bardzo głęboko, także jest to kij, który jest przygotowany na ewentualne przyłowy. No wiadomo, łowiąc te okonie, czasami te przyłowy się trafiają, czy tego chcemy, czy nie. Możemy liczyć na przyłów szczupaka bądź sandacza, tak? Pod szczupakami ta wędka naprawdę fajnie, fajnie ma zapas mocy. Co do sandacza, no pewnie przy mocnym braniu sandacza również byśmy go chcieli, no ale nie jest to kij sandaczowy, jest to wędka przeznaczona do lekkiego łowienia okoni. Również taki kij typowo do właśnie opadu, do imitacji jakichś tam małych gum, robaczków na czeburaszkach i główkach jigowych. Wędka również, tak jak przedstawiona wcześniej z serii Mikado Red Sud, kosztuje lekko ponad dwieście złotych. Także podobny przedział cenowy. Wpadnijcie na sklep, obejrzyjcie. <clears throat> Teraz pójdziemy już półeczkę troszeczkę wyżej. Mam tutaj dla Was wędkę od marki Tsuri. No to są takie wędki podobno składane ręcznie w Japonii, tak? Marka Tsuri generalnie ma wędki właśnie z takiego przedziału cenowego od trzystu złotych w górę, tam bodajże do tysiąc dwieście do trzystu złotych kończąc, tak? Bardzo fajnie wykonane wędki, w fajnym designie. Tutaj mamy takie akurat fajne fioletowe wstawki. Ta wędka na pewno wyróżnia się na tle konkurencji. Plastikowy uchwyt kołowrotka, który może być w takich zimnych miesiącach troszkę chłodny, ale, ale jest naprawdę bardzo wygodny, tak? Kładziemy sobie palec na blanku i każde jakieś mocniejsze uderzenie przez rybę w przynętę czujemy po prostu, jakby przez wędkę przeszedł jakiś prąd i chciał nas porazić, tak? Wędka również szybka, ale nie jest to taki typowy fast. Podejrzewam, że fajnie też by się sprawdziła przy łowieniu jakichś pstrągów w małej rzece albo nawet i kleni właśnie na takich malutkich rzeczkach. Również zaproponowałbym Wam tą wędkę do łowienia właśnie na przynęty jigowe, typu jakieś tam małe gumki, robaczki.
Ale wiem, że tutaj nie wspomniałem o długości wędki. Jest to mianowicie wędka o długości siedem przecinek dwa stopy, tak? Bodajże to będzie dwadzieścia trzynaście centymetrów i opisana jest od zera do pięciu gram. Jej moc to cztery L B, także naprawdę bardzo fajny, delikatny kijek. Podejrzewam, że okoń dwadzieścia pięć centymetrów będzie już na tej wędce bardzo dobrze wyczuwalny, będzie ją konkretnie uginał. Przyjemna wędka. Tutaj mamy przedział cenowy około trzystu pięćdziesięciu do trzystu siedemdziesięciu złotych. Kolejne wędzisko, <clears throat> wędka od japońskiego producenta marki Sakura. Model akurat tutaj Subarea, jak dobrze pamiętam, to jest dwieście trzynaście centymetrów. Tak, dwieście trzynaście centymetrów, również do czterech L B, opisany od zero przecinek trzy do pięciu gram, wklejaneczka. No i rzeczywiście ta wędka, <laughs> no podejrzewam, że więcej niż tych pięciu gram nie obsłuży, tak? Czyli zakładamy sobie tutaj czeburaszkę trzy gramy plus małą gumkę, to już mamy łącznie masę siedmiu gram. I to, I to jest taki maks dla tej wędki. Naprawdę bardzo delikatna wędka, świetnie sprawdzi się przy takim dłubaniu okoni, nawet zawodniczym. A myślę, że i łowcy wzdręg, którzy łowią te ryby na mikrojigi, również ten kij, ten kij by im się po prostu spodobał. Wędka już ubrana na przelotkach Fuji. No tutaj nie mogę się dopatrzyć, czy uchwyt jest również Fuji, ale wydaje mi się, że tak. Fajny tutaj taki insert macie pomarańczowy, zdobiony, tak, z logiem pstrąga, także producent sugeruje, że jest to wędka do łowienia pstrągów. No wydaje mi się, że na bardzo małych rzeczkach z takimi rybami do trzydziestu pięciu do czterdziestu centymetrów ta wędka spisałaby się znakomicie. Ale my głównie polecamy ten kij właśnie do łowienia okoni, nawet bym powiedział takich mikrookoni. No wędka typowo właśnie do takiego dłubania zawodniczego, tak? Albo no właśnie też fajnie by się sprawdziła na takich łowiskach jak Trout Area pod pstrągi. <clears throat> Przechodząc wyżej, mamy teraz znowu coś ze stajni Robinsona. Mianowicie jest to wędka Robinson Diaflex Perch Spin. No coś, co nas bardzo urzekło. Nawet widzę, że kamerzysta już się uśmiecha, on również ma taki kij. Fantastyczna wędka. To jest akurat długość dwa dwadzieścia jeden, opisana od trzech do czternastu gram. Wędka fajna, pod takie bym powiedział nawet duże okonie, bo jest to już wędka o akcji X-Fast. X-Fast. Tutaj przyłów sandacza podejrzewam do siedemdziesięciu centymetrów, wcinacie go bezproblemowo. Wędka jest bardzo szybka, ma takie szczytowe ugięcie, również tutaj właśnie ubrana w komponenty marki Fuji, przelotki Fuji Alconite. Tutaj mamy też właśnie uchwyt od Fuji S K, fajne, fajne tutaj takie piankowe wykończenia, złote tutaj są wstawki, logo marki Robinson. Wędka wykonana generalnie z węgla osiemdziesiątki piątki, jest bardzo leciutka, waży bodajże, jak dobrze pamiętam, poniżej stu gram. I producent udziela na wędki dwuletniej gwarancji. Więc jeśli szukacie wędki pod takie ciężkie łowienie okoni, podejrzewam, że główki tutaj spokojnie od trzech do nawet dziesięciu gram i przynęty dwu-, dwu-, trzycalowe, ten kij jest właśnie dla Was.
No i na końcu mam dla Was taki smaczek. Mianowicie jest to kolejna propozycja od marki Tsuri. E, fantastycznie wykonana wędka. Jest to model Trout, e, Trout Passion dokładnie. Przelotka ubrana, przelotka, wędka ubrana w przelotki Fuji Torzite'y. E, fajnie tutaj zdobiony uchwyt, kołowrotka i rękojeść w takie, w takie drewienka. Naprawdę bardzo, bardzo fajny kij. No nas on tutaj bardzo urzekł. Generalnie jest to wędka leciutka, tak? Uzbrajamy to w jakiś malutki kołowroteczek. Możemy sobie tym łowić zarówno z łodzi, jak i z brzegu, właśnie gdzieś na rzeczkach czy zbiornikach zaporowych. Bodajże, jak dobrze pamiętam, jest to model dwa trzynaście. Tak, dwa trzynaście, opisany od dwóch do sześciu lb, do ośmiu gram. No podejrzewam, że nawet byśmy mogli go lekko przeciążyć, chociaż nie ma co ryzykować, ponieważ jest to dosyć droga wędka, ale na pewno będzie fajnie współpracował właśnie z małymi jakimiś gumkami, jeden cal czy dwa cale na takich główeczkach tam od dwóch do pięciu, sześciu gram. Wędka bardzo szybka, fajnie szybko gaśnie, ale co ciekawe, no jest to dosyć szybki kij, wydaje się, że on jest sztywny. Jest to wędka paraboliczna, tak? No tu producent go opisał jako trout, właśnie takie typowe wędzisko pstrągowe z głęboką pracą. Ale dzięki temu, że jest szybka, dobrze możemy wciąć dużego okonia i zamortyzować jego hol, aby nie mieć po prostu spadków, tak? No za ten kij musicie zapłacić ponad tysiąc złotych, ale uwierzcie mi, że jest to na pewno spełnienie marzeń niejednego spinningisty, który lubił właśnie łowić lekko. Podsumowując, wędki, które Wam dzisiaj przedstawiłem, są to wędziska sprawdzone przez nas nad wodą oraz przez naszych klientów, które tutaj u nas w sklepie naprawdę zyskały sporą popularność. Także śmiało możecie je kupować, nie musicie się bać o jakieś zbędne reklamacje. Są to wędki niezniszczalne, które nad wodą sprawią, że naprawdę poczujecie się jak typowy Rex Hunt. Także możecie złowić tą wędką swoją rekordową rybę. Jeszcze raz przypominam o subskrypcji kanału, o lajkach, no i oczywiście piszcie komentarze, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. A my dzisiaj żegnamy się z Wami. Hej!